Poznać i pokochać Maryję. Rozważania o życiu Najświętszej Maryi Panny na cały miesiąc maj. Dzień drugi. Niepokalane poczęcie. Brak opisu tych wydarzeń w Piśmie Świętym. Cała piękna jesteś, przyjaciółko moja, i nie ma w tobie skazy. Bądź pozdrowiona, łaski pełna. Uszczęśliwieni oczekiwaniem na narodziny dziecka, Joachim i Anna nie mieli pojęcia, w jak wielkim Bożym planie uczestniczą. Bóg postanowił się wcielić, to znaczy stać się człowiekiem. Zechciał przyjąć na siebie ludzkie życie, co jest dowodem na to, jak niewyobrażalnie wielką ma ono wartość. Uczynił to, ponieważ pragnął przywrócić zerwaną przez grzech komunię ludzi z Bogiem. Skoro zatem Bóg zechciał stać się człowiekiem, to potrzebował matki jak każdy człowiek. Wybrał Maryję, którą utkał w łonie Anny i przeznaczył do wypełnienia tej cudownej misji. Poczęcie Maryi było wyjątkowe. Została całkowicie zachowana od grzechu pierworodnego, z którym wszyscy inni ludzie rodzą się od czasu nieposłuszeństwa Adama i Ewy. Bóg okazał Maryi wielkie miłosierdzie, jeszcze większe niż wybaczenie grzechów. Maryja bowiem też jest człowiekiem, który potrzebował odkupienia, lecz jej Syn odkupił ją przez łaskę uprzedzającą. Dlatego nazywamy ją niepokalanym poczęciem. Przymiot ten jest tak ściśle związany z jej osobą, że stał się jednym z jej imion. Podczas objawień w Lourdes w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku na pytanie Bernadety Soubirous o imię, Maryja najpierw rozłożyła skierowane ku ziemi ręce, a następnie podniosła je, skrzyżowała na piersi i wzniósłszy oczy ku niebu odrzekła: Jestem niepokalane poczęcie.
Jej wymowny gest oznaczał: to jest wielki dar Boży dla mnie i dla was. Potwierdziła tym samym coraz żywszą intuicję ludu chrześcijańskiego, którą papież ogłosił cztery lata wcześniej. Chodzi o dogmat o niepokalanym poczęciu, który został ogłoszony ósmego grudnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku w bulli Ineffabilis Deus, w którym czytamy między innymi: oświadczamy, stanowimy i wyrokujemy, że od Boga jest objawiona, a przeto przez wszystkich wiernych mocno i stale ma być wiarą wyznawana nauka, według której Najświętsza Dziewica Maryja w pierwszej chwili swego poczęcia za szczególniejszą łaską i przywilejem Boga Wszechmogącego przez wzgląd na przyszłe zasługi Jezusa Chrystusa, Zbawiciela rodzaju ludzkiego, zachowana była wolną od wszelkiej zmazy pierworodnej winy. Koniec cytatu. Inicjatywa Boża zachowania Maryi od grzechu pierworodnego była konieczna, by mogła ona wypełnić swoją misję. Bez jakiegokolwiek przywiązania do zła Maryja była stworzeniem wolnym w najwyższym tego słowa znaczeniu, a dzięki temu zdolnym do doskonałej współpracy z planem Bożym, przyjęcia Jego miłości i darów oraz do odpowiedzi na nie w najpełniejszy sposób. Duch Święty mógł ukształtować w niej Jezusa, ponieważ znalazł w niej prawdziwą, niczym niezakłóconą miłość. W nawiązaniu do proroctwa z Księgi Rodzaju, zobacz Księga Rodzaju, rozdział trzeci, werset piętnasty, często przedstawia się ją w postawie stojącej, depczącą głowę węża. Wąż jest symbolem diabła, którego Maryja pokonuje, gdyż nie ma on nad nią żadnej władzy. Grzech niczego w niej nie zniszczył, nie zniekształcił, nie zdeformował. I właśnie dlatego możemy uciekać się do niej bez lęku, że wprowadzi nas choćby w najmniejszy błąd. W Paryżu przy Rue de Bac w tysiąc osiemset trzydziestym roku Maryja poprosiła świętą Katarzynę Labouré, żeby nauczyła ludzi modlić się tymi słowami. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Uroczystość Niepokalanego Poczęcia obchodzimy ósmego grudnia, a dziewięć miesięcy później, ósmego września, obchodzimy święto narodzin Najświętszej Maryi Panny.
Modlitwa. Maryjo, jesteś stworzeniem Bożym tak samo jak ja. Tak samo jak ja zostałaś utkana w łonie Matki. A jednak jesteś wyjątkowa, bo ze względu na Twoją misję Bóg zachował Cię od grzechu pierworodnego. Jakże piękna jesteś, Maryjo, nie ma w Tobie nawet najmniejszej wady. Nie ma w Tobie jakiegokolwiek przywiązania do zła. Jesteś osobą w najwyższym stopniu wolną. W Tobie jest miejsce tylko dla prawdy. Dlatego przychodzę do Ciebie bez lęku. Z Tobą pragnę miłować Boga, mojego Stwórcę i Ojca. Stamtąd, gdzie Ty jesteś, diabeł ucieka. Maryjo, spraw, by nasz świat odzyskał swoje pierwotne piękno stworzenia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, niepokalanie poczęta, która pociągasz nas swoim pięknem między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, który dla Ciebie czyni cuda. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.